Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Z częścią z Państwa spotykam się po raz kolejny, ponieważ mieliśmy okazję rozmawiać na wyjazdowym posiedzeniu komisji. Natomiast dla tych Państwa, którzy dzisiaj spotykają się z naszą firmą po raz pierwszy, ja nazywam się Karolina Kmak, reprezentuję polską spółkę Schwander Polska, która jest wykonawcą oczyszczalni ścieków membranowych z dezynfekcją w Solinie, ale nie tylko, bo takich obiektów w Polsce wykonaliśmy już kilkadziesiąt, ponad 40 na chwilę obecną. Także w imieniu własnym oraz prezesa zarządu Schwander Polska bardzo dziękuję panu przewodniczącemu Komisji Środowiska i panu przewodniczącemu Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi za zaproszenie. Jest to dla nas ogromny zaszczyt, że możemy Państwu zaprezentować te nowe, ekscytujące innowacje w zakresie oczyszczania ścieków i recyklingu wody, które nasza spółka wypracowywała w zasadzie w toku już ponad 15-letniej działalności. Jeżeli chodzi o wyzwania, w jakie stawia się nowoczesnym oczyszczalniom ścieków obecnie, my w Schwander Polska postanowiliśmy sobie za cel zmianę postrzegania ścieków komunalnych jako zła koniecznego. Uczymy postrzegania ścieków jako zasoby wody, energii, surowców wtórnych, przy jednoczesnym zapewnieniu jak największego bezpieczeństwa sanitarnego, ale też optymalizacji kosztów eksploatacji obiektu, bo to również bardzo istotne. I w naszych oczyszczalniach uzyskujemy wodę użytkową odnowioną biologicznie. Wodę porównywalną do pierwszej klasy czystości wód płynących, jeżeli chodzi o jakość. <clears throat> Także na zdjęciu... O, przepraszam. Nie, w porządku. Innowacyjne oczyszczalnie ścieków powinny odpowiadać na 5 kluczowych wyzwań sektora. Pierwsze 3 aspekty to zagospodarowanie oczyszczonych ścieków, czyli odnowa i odzysk wody, usunięcie ze ścieków mikrozanieczyszczeń oraz energooszczędność procesów technologicznych. I te aspekty już udało nam się dopracować do perfekcji w ciągu ostatnich lat. Natomiast do pełnego obiegu zamkniętego pozostaje nam jeszcze kwestia unieszkodliwiania odpadów w postaci osadów pościekowych, które powstają na tych obiektach. I tutaj kolega, pan Wojciech Tesarczyk, w kolejnej prezentacji przedstawi Państwu rozwiązania, jakie przyjmujemy i będziemy wprowadzać w życie w celu pozyskania energii i odzysku substancji biogennych z osadów pościekowych.
Jako wzorcowy przykład innowacyjnej gospodarki wodno-ściekowej chcielibyśmy przedstawić gminę Solina. Zrealizowaliśmy już trzy nowoczesne oczyszczalnie MBR dla gminy. W Beresce, która zastąpiła źle funkcjonującą oczyszczalnię klasyczną w Polańczyku. Widzą ją Państwo na zdjęciu. Kolejna oczyszczalnia w Solinie, która również jest widoczna teraz na slajdzie. Trzecią budujemy obecnie w miejscowości Wołkowyja nad Jeziorem Solińskim. A czwartą wykonaliśmy dla Ośrodka Państwowego Rewita, podlegającą pod Agencję Mienia Wojskowego. I jak Państwo widzicie, tutaj zrzut ścieków jest bezpośrednio do jeziora. Spełniają one bardzo rygorystyczne normy i tak jak Pan Wójt wspominał, jezioro odzyskało pierwszą klasę czystości wody, od kiedy te obiekty tam funkcjonują. Natomiast gmina Solina nie poprzestaje jeszcze na obecnych obiektach i w przyszłości planuje jeszcze dwie inwestycje. Jedna z oczyszczalni ma zostać zmodernizowana, a kolejna rozbudowana i przebudowana. I tak jak wspominałam, te zmiany, od kiedy pojawiły się oczyszczalnie nowoczesne, następują bardzo szybko. Przede wszystkim są to widoczne zmiany i odczuwalne dla turystów. Już turyści i mieszkańcy nie skarżą się na odory, które były bardzo uciążliwym problemem ze względu na niedziałającą oczyszczalnię, a Jezioro Solińskie odzyskało pierwszą klasę czystości wody. Wójt gminy Solina postanowił zaufać naszym rozwiązaniom i zdecydował się na wprowadzenie naszych rozwiązań technologicznych, czyli z procesów membranowych, filtracji membranowej z dezynfekcją UV. I od początku te obiekty, te oczyszczalnie, które my wykonujemy, są od samego początku przygotowywane na powtórne wykorzystanie ścieku oczyszczonego jako wody użytkowej. Do jakich zastosowań? Do mycia, do podlewania, do nawadniania. <clears throat> Jednak z powodu trudności uzyskania pozwolenia wodnoprawnego w tym kierunku oczywiście, do tej pory nie mogliśmy tego nazywać. I dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że obecnie w prawodawstwie mianem ścieku oczyszczonego ustawa określa zarówno zanieczyszczony ściek oczyszczony po oczyszczalni klasycznej, jak i wodę poddaną odnowie, która spełnia wymogi porównywalne do jakości pierwszej klasy czystości wód płynących. Nie ma prawnego rozgraniczenia tych pojęć, dlatego ponowne wykorzystanie wody odnowionej jest utrudnione, chociaż technologie w Polsce już są i technologie na to pozwalają. Tutaj Państwo możecie zobaczyć, jak wygląda jakość naszego filtratu, zdjęcie z oczyszczalni ścieków w Muszynie.
I tak jak wspominałam, my stosujemy <clears throat> potrójny proces. Standardowo ściek oczyszczony po konwencjonalnej oczyszczalni ścieków zawiera m.in. zawiesinę, bakterie i wirusy chorobotwórcze oraz mikrozanieczyszczenia. W naszej technologii dodatkowo na filtracji membranowej zatrzymujemy <clears throat> i redukujemy w największym stopniu farmaceutyki, mikroplastiki, pestycydy i substancje PFAS, czego żadna inna technologia nie jest w stanie uzyskać. Ponadto zapewnia ona wstępną dezynfekcję ścieków, co oznacza, że wszystkie bakterie chorobotwórcze są zatrzymywane przez membranę. Następnym elementem, który stosujemy, a który eliminuje pozostałe 99,9% wirusów i bakterii ze ścieków oczyszczonych, jest dezynfekcja UV. <clears throat> W ten sposób otrzymujemy w pełni bezpieczny, zdezynfekowany filtrat, który jest odzyskaną wodą użytkową. Woda recyklingowa, użytkowa, czy też odnowiona, odzyskana, bo tak możemy ją określać takim mianem, może zostać z powodzeniem wykorzystana do różnych celów, między innymi do produkcji sztucznego śniegu, do utrzymania czystości w miastach, do nawadniania pól golfowych, do podlewania upraw zgodnie z rozporządzeniem, do spłukiwania toalet czy jako woda technologiczna w przemyśle. I też jeszcze pochylimy się nad kwestią mikrozanieczyszczeń, dlaczego my aż tak bardzo zwracamy na to uwagę. W ostatnim czasie coraz częściej pojawiają się informacje o obecności w pożywieniu i wodzie pitnej mikroplastiku, który powstaje w wyniku rozpadu tworzyw sztucznych na mikrocząsteczki. Mikroplastik wraz z odprowadzanymi ściekami z gospodarstw domowych, gdzie powstaje między innymi w trakcie ścierania pranej odzieży, która jest wytworzona z syntetycznych tkanin, przedostaje się do rzek, a następnie do mórz i oceanów, trafiając do łańcuchów pokarmowych, a po spożyciu ryb i owoców morza niestety z powrotem do organizmu człowieka. Podobnym wyzwaniem obecnie są farmaceutyki, antybiotyki, leki przeciwzapalne czy środki antykoncepcyjne przedostają się do ścieków i stamtąd do środowiska wodnego z gospodarstw domowych, szpitali czy hodowli zwierząt. Szkodzą one organizmom wodnym, powodując problemy z płodnością oraz groźne mutacje, dlatego taka technologia jak nasza temu zapobiega. Ale nie tylko gmina Solina jest tak zaangażowana w innowacyjne technologie. Obecnie oczyszczalnię membranową z dezynfekcją i odzyskiem wody planuje miasto i gmina Niemcza, miasto i gmina Złoty Stok, gmina Lądek położona nad piękną rzeką Wartą. Wiele gmin prowadzi obecnie procedury związane z przygotowaniem dokumentacji na przebudowę źle pracujących oczyszczalni ścieków klasycznych na nowoczesne obiekty w technologii membranowej. Co istotne i co chcemy podkreślić, to metody, które my stosujemy, nie są drogie, a są bardzo skuteczne i to zarówno pod kątem kosztów inwestycyjnych i eksploatacyjnych są tańsze od oczyszczalni klasycznych i stąd też taka popularność i stąd też mamy tyle obiektów już w Polsce wybudowanych.
Przede wszystkim oczyszczalnie w technologii membranowej mają pewną przewagę, którą jest ograniczenie terenu pod budowę. Nasze oczyszczalnie zajmują tylko połowę terenu zajmowanego przez klasyczne obiekty. Są shermetyzowane, personel nie ma styczności bezpośrednio ze ściekami. Są zautomatyzowane i eliminujemy pracę człowieka do minimum. Procesami steruje program, który bazuje na wskazaniach urządzeń pomiarowych online. Program zawiera algorytmy, które są oparte na naszym know-how z wdrożonymi elementami sztucznej inteligencji i uczenia maszynowego. <clears throat> Jednym właśnie z doskonałych przykładów jest oczyszczalnia dla miasta i gminy uzdrowiskowej Muszyna w Małopolsce, którą Państwo widzą obecnie na zdjęciu. Szczególnie, że jest ona położona nad rzeką Poprad, do której następuje zrzut ścieków oczyszczonych. Jest to rzeka graniczna, więc mieliśmy tutaj do czynienia z opinią polsko-słowacką i musieliśmy dostosować jakość ścieków oczyszczonych do przepisów i słowackich, i polskich. Za przykładem Muszyny idą kolejne gminy ościenne, między innymi gmina Rytro, której nowoczesna oczyszczalnia ścieków będzie finansowana ze środków Rządowego Funduszu Polski Ład, Programu Inwestycji Strategicznych. I chcielibyśmy się również pochwalić, ponieważ ostatnio nastąpił ogromny przełom i w grudniu 2021 roku Państwowe Gospodarstwo Wodne Wody Polskie, oddział w Krakowie, podeszło do kwestii odzysku wody w odmienny sposób niż do tej pory. Po wielu konsultacjach, po wielu badaniach, które przedstawialiśmy między innymi porównywanie parametrów mikrobiologicznych potoku Kasinianka i naszego ścieku oczyszczonego, gdzie on daleko, daleko przewyższał jakość wody w potoku. Po wielu rozmowach i po wielu konsultacjach wydano nam pozwolenie wodnoprawne na zakwalifikowanie ścieków jako wodę użytkową dla oczyszczalni ścieków przy stacji narciarskiej Kasina Ski w Kasinie Wielkiej. W okresie od 1 listopada do 30 marca każdego roku ścieki bytowo-gospodarcze mogą być wprowadzane do ziemi za pomocą armatek śnieżnych, czyli stosowane do sztucznego naśnieżania, a od 1 kwietnia do 30 października każdego roku za pomocą zraszaczy. I tutaj Państwo widzą na zdjęciu tą oczyszczalnię. No i musimy nadmienić, że jesteśmy bardzo wdzięczni dyrekcji oddziału krakowskiego i mamy nadzieję, że wszystkie pozostałe oddziały będą się wzorowały na tym pozytywnym przykładzie. Na świecie takie rozwiązania funkcjonują między innymi w Stanach Zjednoczonych i Australii. Mówimy tutaj konkretnie o sztucznym naśnieżaniu. Unijne przepisy, rozporządzenie również na to pozwala, a my jako pierwsza firma w Polsce spełniliśmy wymogi nowego rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady UE w sprawie minimalnych wymogów dotyczących ponownego wykorzystania wody. Także w Polsce jest to precedens. I oczywiście są trudności, ponieważ wszelkie innowacje początkowo są trudne do wprowadzenia i jest to wyzwanie nie tylko w Polsce, ale również w Europie i na świecie.
W szczególności pod kątem dostosowania prawodawstwa i zakwalifikowania tych odzyskanych surowców jako produkt. W naszym odczuciu komunikacja pomiędzy sektorem innowacji oraz instytucjami rządowymi mogłaby być znacznie lepsza. Jednak mimo wszystko posiadamy w Polsce kilkadziesiąt obiektów i jest to najwięcej obiektów tej technologii w Europie. I wszystkie one już w chwili obecnej, w tym momencie są przygotowane w pełni do odzysku wody, zgodnie z rozporządzeniem, o którym wspominała pani dyrektor. Więc wymieniając tylko kilka przykładów ciekawszych referencji, które posiadamy, między innymi oczyszczalnia ścieków dla hotelu Bania Thermal and Ski w Białce Tatrzańskiej, gdzie woda odzyskana wykorzystywana jest do chłodzenia i w przyszłości do sztucznego naśnieżania i nawadniania, ponieważ chcemy się wzorować na precedensie z Kasiny Ski. Kolejna oczyszczalnia to oczyszczalnia realizowana w Tatrzańskim Parku Narodowym, oczyszczalnia na Łysej Polanie. Tutaj woda odzyskana będzie wykorzystana do spłukiwania toalet. I jedna z nowszych naszych inwestycji, oczyszczalnia ścieków dla browarów kraftowych w Szczyrzycu, to jest powiat limanowski. <clears throat> I woda poddana odnowie jest wprowadzana do stawu rybnego. Ponadto do wszystkich celów technologicznych związanych z funkcjonowaniem wybudowanych przez nas obiektów, czyli z funkcjonowaniem oczyszczalni ścieków i urządzeń, używamy odnowioną wodę w obiegu zamkniętym i nie używamy do tych celów w ogóle wody wodociągowej. I dlaczego aż tak bardzo skupiamy się na odzysku wody? No cóż, głównym celem naszych działań jest oszczędność wody. Polska ma jedne z najniższych zasobów odnawialnych wody pitnej w Europie na mieszkańca. <clears throat> Gorzej w Europie jest tylko w Czechach, na Malcie oraz Cyprze. A z powodu zmian klimatycznych nasz kraj coraz częściej narażony jest na suszę i niedobory wody. Dużo uwagi w Polsce poświęca się retencji deszczówki. Proszę sobie wyobrazić, ile w Polsce dziennie jest zrzucanych ścieków do rzek, bezpowrotnie utraconych, ponieważ jest to woda słodka. Więc my proponujemy, aby opracować plan, jak te ścieki oczyszczone mogą być wykorzystane. No i oczywiście na razie takim mianem nazywa je prawo, ale w przyszłości będzie to określone mianem wody użytkowej, wody odzyskanej lub wody odnowionej. Jedną z propozycji może być na przykład wykorzystanie do nawadniania kanałów melioracyjnych. Można również przy okazji kanalizacji sanitarnej wykonywać kolektory i zawracać z oczyszczalni do użytkowników wodę, która może być używana następnie w gospodarstwach domowych do podlewania, spłukiwania toalet, do oczek wodnych, oczywiście po uprzednim jej przygotowaniu, czyli ostatnim stopniu oczyszczenia za pomocą filtracji membranowej i dezynfekcji. W zakresie ryzyka to rozwiązań, które proponujemy, oddam później głos dr Klarze Ram, która opracowuje analizę stopnia ryzyka oddziaływania na środowisko i na człowieka. Ale tak podsumowując, w ostatnim czasie widzimy bardzo wyraźnie, że rynek zaczyna się zmieniać i rynek zaczyna dostrzegać systemy w obiegu zamkniętym. Widzimy to przede wszystkim po ilości zapytań oraz zleceń, które otrzymujemy na oczyszczalnie ścieków z odzyskiem wody. Widać wyraźnie, że nastąpiło w końcu przełamanie myślenia i nareszcie innowacyjne systemy zostały dostrzeżone i już nie mierzymy się w ciągły sposób z tymi opiniami, że tylko klasyczne technologie są dobre. Nasza technologia też zyskała ogromne uznanie na rynku międzynarodowym. Od 4 lat działamy w krajach bałkańskich, przygotowując materiały oraz koncepcje związane z odzyskiem wody w rejonach położonych nad Morzem Adriatyckim. Obecnie technologią zainteresowane są Włochy, konkretnie Sycylia, gdzie prowadzimy rozmowy i przedstawiamy nasze rozwiązania ukierunkowane na oszczędność wody i powtórne jej wykorzystanie. Na wyspach jest to oczywiście szczególnie istotne, ponieważ woda słodka jest tam bardzo droga. Doradzaliśmy przy projektowaniu oczyszczalni membranowej w Finlandii, a wizytami w naszych oczyszczalniach interesował się rząd Indii oraz kraje afrykańskie. Tutaj niestety zatrzymała nasze działania pandemia COVID-19. I cóż, chcemy powiedzieć, że według naszej wiedzy i według naszych kontaktów z partnerami międzynarodowymi i uczelniami, to Polska posiada jedne z lepszych technologii oczyszczania ścieków na świecie, które już działają. Jedną z zalet tej technologii jest jej modułowość oraz skalowalność. Przede wszystkim może być zastosowana do malutkich obiektów. Przygotowujemy prototypy oczyszczalni, które mogą być stosowane na promach, statkach, małych jednostkach pływających, ale wykonujemy skalowanie od niedużych przepływów po bardzo duże. W Polsce wybudowaliśmy ponad 40 oczyszczalni. Ogromne oczyszczalnie oparte na tej samej technologii działają w Chinach, Dubaju czy Szwecji dla miasta Sztokholm. I kolejną bardzo istotną kwestią jest to, że wszystkie źle działające obiekty klasyczne, które nie uzyskują efektów w tym momencie, w bardzo prosty i łatwy sposób można zmienić na technologię membranową, co pozwoli na odzysk wody z tych ścieków. I jeżeli chodzi o naszą firmę i nasz zespół, no my jesteśmy pasjonatami, jeżeli chodzi o ochronę środowiska i w szczególności odnowę biologiczną wody. Wiemy, że skojarzenia w tej kwestii raczej są nieprzyjemne, jeżeli chodzi o temat ścieków, ale dla nas to jest życiowe wyzwanie i pasja. Człowiek pobiera wodę ze środowiska, część jej wykorzystuje, resztę zanieczyszcza i po prostu wyrzuca. Dlatego naszym celem i misją jest zwrócenie reszty w formie oczyszczonej, dokładnie takiej, jaką się pobrało ze środowiska i wtedy możemy mówić o sukcesie. I chcielibyśmy bardzo podziękować za dzisiejsze spotkanie, ponieważ takie spotkania są dla nas nieocenione. Możemy się z Państwem podzielić tym, jakie trudności i wyzwania napotykamy na co dzień, jakie zmiany widzielibyśmy my, praktycy, Uważamy, że nasze doświadczenie i nasz głos mogą pomóc zmienić obowiązujące przepisy, promować dobre technologie, a także włodarzy jednostek samorządowych, którzy chcą te technologie stosować z korzyścią dla środowiska naturalnego. I uważamy, że samorządy powinny być zachęcane do tego, aby stawiać na nowe technologie, być może uzyskiwać lepsze relacje w dofinansowaniu oraz udziałach własnych. Trudności, jakie napotykamy w szczególności, są spowodowane brakiem pomocy zewnętrznej. Wszystko, co do tej pory osiągnęliśmy, osiągamy za własne środki. Współpracujemy z placówkami naukowymi, szczególnie z Politechniką Warszawską, Śląską i Politechniką Krakowską. Ponosimy ogromne nakłady finansowe związane z badaniami i rozwojem, ponieważ na to stawiamy najbardziej. Nasze rozwiązania w zakresie odzysku wody zostały dostrzeżone i wyszczególnione jako jedne z najlepszych praktyk w ramach międzynarodowego projektu MONGOS Instytutu Gospodarki Surowcami Mineralnymi i Energią Polskiej Akademii Nauk, Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej oraz Gdańskiej Fundacji Wody w 2021 roku. I chociaż środowisko naukowe i inne firmy sektora zwróciły uwagę na naszą technologię, kwestia oczyszczania ścieków i odnowy wody pomimo swojej olbrzymiej wagi często jest nadal marginalizowana i zaniedbywana, chyba że mamy okazję zwrócić na nią uwagę opinii publicznej przy takiej okazji jak dzisiejsza. Na zakończenie chcielibyśmy z całą mocą podkreślić, że to właśnie dzięki instytucjom centralnym i dzięki ustawodawstwu można podjąć działania, a Polska może dokonać olbrzymiego skoku technologicznego w branży, która będzie kluczowa w nadchodzących dekadach na całym świecie. To właśnie dzięki Państwa wsparciu Polska może stać się światowym liderem w zapewnieniu ochrony i odnowy najcenniejszego zasobu na naszej planecie – wody. Dziękuję uprzejmie.
Dziękujemy bardzo za zaprezentowanie technologii w wykonaniu Schwander Polska. Teraz byśmy poprosili panią